Cześć wszyscy, z tej strony Berserker, a to jest po raz kolejny Mirror's Edge. Po dość nieciekawych sytuacjach, najpierw rozwalenie konwoju, potem wystrzelanie całej stacji głównej sprinterów, zastrzelenie tego Merka? Dobrze mówię, Merka, który był tym jakimś takim mentorem, czy tam bardziej informatorem, co, gdzie, jak i po co dla wszystkich sprinterów. No i bardzo ciekawie, nie za ciekawie to teraz się dzieje, bo najpierw koleżanka się okazuje być zabójcą, potem się okazuje, że siostrę już skazano i teraz będą chcieli ją już przesłać do więzienia. No teraz zastrzelili przywódcę sprinterów, raczej tego ich tam informatora, tak jak wcześniej mówiłem. A teraz my pewnie będziemy chcieli się dorwać do wieży. Oj, to chyba nie o to chodziło. Dostać się do wieży siedziby burmistrza w tym mieście, gdzie będziemy mogli się później spotkać pewnie ze siostrą i dowiedzieć się, kto tak naprawdę pociąga za sznurki w tej całej imprezie. Projekt Ikar, zastrzelenie tamtego giganta. Aha. Nie mogę otworzyć, więc muszę znaleźć inną drogę. Okej. Nie okej. Miało być okej, a nie jest okej. Dobra, tutaj. I co to spowoduje? No bo raczej wątpię, żeby to otworzyło jakieś drzwi. Aha! Aha. <laughs> Dobrze pomyślałem, że to gaz. Ula. Mogę to zakręcić? Nie. Ale przynajmniej drzwi wysadziło. No i nawet bez pomocy tego kolesia dałem radę. Walcz! Dawaj broń. Dobra. Nie mam broni. O, co? Zara, był ten, był...
Nie mam broni. Nie możesz wyciągnąć mu z kabury, kurde, broni? Świetnie. Genialnie wręcz.
Atakować podejrzaną.
Dawaj broń. O. Dobra. Ula, kolejny. Hihi. I wy chcecie ze mną stać w szramki? Jak ja mam taką giwerę. Cwaniaki. To chyba wszystko. Dobra. Tak, wiem. Mogłem to... Winda. No tak. Nie ma tak jak zauważyć windy na samym końcu. Ejś. Kolory, te kolory, jak tak bardzo dają po oczach. Hop. Dzień dobry. Oj, ja, shit, no tak. Bić kobietę to tak, to umiecie.
Sprawdź ją.
A ten z dwoma giwerami?
Mnie też zastrzelisz?
Wow.
Nie. Póki co jesteś całą nadzieją, Kate.
Oni nie byli od ciebie?
Nie, byli z PK, Pirandello Kruger, Agencja Ochrony.
Co się dzieje mi?
Ojo.
Zabójstwo Pope'a. Wychodzi na to, że to ktoś z wewnątrz.
Ropeburn?
Tak, miałaś co do niego rację. Sam chciałem otrzymać odpowiedzi.
Ale czemu Kate?
Chcieli, żeby zabójcą Pope'a był gliniarz CPF.
A.
Nie ma czasu na dalsze tłumaczenia. Zabierz komunikatory i ruszaj na dach. Tam zabrali Kate. Złapię cię, gdy będzie bezpiecznie. Zatrzymaj.
Co, niezły komendant policji.
Na dach. Już! Dalej!
Bardzo pomocny. No nie. Dawaj, co masz. No i ta. Przez to, że się ten... Nie dałem rady odebrać broni. Czym oni tak łupią do mnie? Że od razu tak bardzo się wszystko na szaro robi. Dobra. Oj, oj, się. A tam jest. He.
A, to było dobre. Dawaj. To jest mocniejsze. No czy on na to nawet nie zareagował? No przecież całą serię władowałem mu w głowę, a on... No. Ktoś teraz coś chce? Nie? To dobrze. Ale i tak wezmę. Aha. 3. 4. 5. Właź do tej windy, kobito! No. Jak w Matrixie. Tylko że tam chyba... A no, nie, tam na końcu wysadzili w powietrze te. Stawiam na to, że za chwilę winda przestanie jechać, bo pewnie wyłączą prąd albo coś w tym stylu.
Witamy w wieży. Zbudował ją w 2012 roku znany architekt.
W 2012? O!
Ten monumentalny budynek ma ponad zarówno handlowych, jak i mieszkalnych.
W ogóle to już stoi?
Znajdują się w nim biura burmistrza Callahana. Z wieży roztacza się wspaniały widok na miasto. Przypominamy, że pomiędzy piętrami 90 fotografowania, ale w sklepie z pamiątkami można kupić panoramiczne zdjęcia, a także breloczki, koszulki oraz beztłuszczowe przekąski i napoje.
Nuda!
Rzuć broń, jeśli ją posiadasz, i przygotuj się do aresztowania.
Nie mam najmniejszego zamiaru.
Dziękujemy za zwiedzenie wieży. Życzymy miłego i produktywnego dnia.
A, no tak.
Faith, słyszysz mnie? Jestem
Słyszę głośno i wyraźnie.
cię przez kamery. Wychodź z windy. Oni już nadchodzą.
Czekaj. Ta. No i tu jest zagwozdka. Wow!
Nie ma jej!
Szukajcie dalej! Rozproszyć drużyny!
Nie! Miałem się wybić, a się nie wybiłem. O! I oto biega.
Słyszałem, jak mówili, że jesteś w szybie windy. Posłuchaj, gdzieś w pobliżu powinno być wejście do szybów wentylacyjnych. Wyjdziesz nimi na zewnątrz, ale po drugiej stronie budynku powinnaś znaleźć jakieś wejście z powrotem do środka.
O! Dobra.
Może to wystarczy.
Będę musiał uważać na to coś, co tutaj lata. Bo nie wiem, czy to są windy, czy to są jakieś siłowniki! Ech.
Dobra. Tu ten... Wow! Tak bardzo blisko, tak bardzo blisko śmierci. O! I oto biegało. Dobra. Tylko czemu zamiast iść do góry, to ja idę w dół? Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. O co tu biega, baba? I nagle ten szum spadający jest tak... No... Znowu tutaj? Bez żartów. Kurde, wymasteruję się w tym miejscu. O, tak. Tyryrym, tyryrym. Okej. A, teraz do góry. Najpierw cały czas w dół, teraz do góry. Oj. Oj, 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 oj. Ale czy na pewno? A nie, czekaj. Zaraz to może mieć sens. Nie, to nie ma sensu. A, tu. I... Tam nic nie ma, tutaj coś na pewno jest. Bo by mnie na pewno zablokowało, gdyby nic nie było. Tym teraz muszę się wspiąć do góry? A. Dobra. Wentylacja. Oja. Uj. Tak jest. Hop. O to chodziło? Nie. Nie, dobrze, o to chodziło. Nie, ale nie o to chodziło. Przez to, że nie mam latarki, to nawet nie widzę, gdzie co jest. Wspinaj się, wspinaj. Wspinaj się, tak. Tutaj nie wiem, co jest. Ale tutaj na pewno muszę iść. O. I oto biega.
Myślałem, że jakiś włącznik, a tu nic. Ej, hop. Dobra. Tutaj coś jest. Tu coś na pewno jest. O, znaczek tego. O, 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 do góry, do góry, do góry. Where is November? What? Jeszcze przez... Nie. <laughs> Oj. Tu nie. Tutaj na pewno coś jest. Ha. Tędy? Tak. Kurde, wymieszane te wentylacje, ta wentylacja jest, szczerze mówiąc. Tyry, tyry, tyryry.
Widzę cię. Tego terenu pilnuje oddział snajperów. Możesz wrócić z drugiej strony. Bądź ostrożna, Faith.
Oj. Oj. Oj, oj, oj. Oddział snajperów. Oddział snajperów. No, tak szybko ten zmienił swoją trajektorię tego strzału, że ja nie mogę. Wow. Nie, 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 na dół. Tak, bardzo ładnie. Musiałbym dorwać któregoś z nich, żeby dostać tą snajperkę, żeby później całą resztę dorwać. Ale raczej wątpię, żeby ten pomysł był teraz taki, jako taki dostępny. Ja muszę się dostać tam. Wow! Jeszcze pod prądem, nie? No genialnie. No! Kurde, dobrze funkcjonariusze. No. W locie mnie załatwili.
Ty możesz być świetnym snajperem, ale w grach zawsze będą jeszcze lepsi snajperzy. Dawaj. Dziękuję bardzo.
Wysyłają posiłki.
W duszy mam ich posiłki. No nie złapała się. Ale cóż. Teraz pytanie brzmi... Aha, czyli jak bym przeszedł bez zabicia żadnego, bez pokonania żadnego i odbierania snajperki, to pomoc by się nie pojawiła. A tak, to muszę później jeszcze się bawić z ich kolegami, bo odebrałem jedną snajperkę. Todo.
Wysyłają posiłki.
No tu jest ten. Luneta. A raczej laser.
Atakować podejrzaną.
Zawiesił się? Nie. Skupiłem się na nim, nie na chodzeniu, no. Zobaczyłem, że się zawiesił, to od razu mnie tak zdziwiło, to... O, ej. Hop. Gdzie jest karabin? Karabin jest tam. No świetnie. Tak! <laughs> <laughs> Halo, wcisnąłem ten shifta, co? Dobra. Ale też, kurde, jest ciekawe, to ja muszę się tak wspinać po tych wszystkich tych, a ci ochroniarze nagle się pojawiają tak znikąd i już wiedzą, co robić. Świetnie. Ej. O nie to. Bo tu tędy. Teraz muszę dostać w swoje ręce tą snajperkę. Miejmy nadzieję, że jest nadal w tej samej pozycji, co była. Jest! Dobra. Małe zwycięstwo. Okej. Tylko jeszcze musiałem dorwać tych dwóch. Oj! A tu jesteście. Dwóch? Tak, dwóch. No nie! Myślałem, że nie żyje. Ale to ja go załatwiłem. Wow. Nie wiedziałem nawet, że można coś takiego zrobić w tej grze. Tak, wiem, wysokie napięcie. Dziewczyno, nie bujaj się tak strasznie. O, tu. O, kolejna snajperka, ale to jest nie za bardzo przydatne teraz. Serio? O. Minimalnie, bo minimalnie, no ale jest. A, myślałem, że tu szyba jest. Tyryry.
Masz przed sobą windę. Udało mi się ją odblokować. Pojedź nią do serwerowni, stamtąd powinnaś dostać się na szczyt i do Kate.
Dzięki. Dzięki, dzięki. Miejmy nadzieję, że nic mnie nieprzyjemnego nie czeka znowu. Tara. O, jakie kolory się zmieniają.
Cholera. Część na dach zamknięte. Rozwal serwery. Zasilanie siądzie na chwilę i będziesz mogła otworzyć drzwi.
Rozwal serwery. A tutaj mogłem.
Okej. Masz pod nosem podgląd całego miasta, Faith.
Oj, oj. Czemu mam takie dziwne wrażenie, że za chwilę coś się zdarzy takiego, że...
Zabrali Kate na dach. Już leci śmigłowiec. Musisz się pospieszyć. Co do
Miller? Miller!
Genialnie!
Dawaj broń. Dobra. Nie jest tak źle.
Awaria czujności rdzenia w banku pierwszym. Awaria czujności rdzenia w banku pierwszym.
To w drugim też będziesz miała za chwilę. Ło! Tak!
Uwaga! Zdolność obserwacji znikoma. Zdolność obserwacji znikoma.
Tego już nie mogę?
Uwaga! Awaria wszystkich banków rdzeni. Awaria wszystkich banków rdzeni. Właściwe służby powiadomione.
To dobrze. Tyrym, tyrym. Szybko poszło. Aż za szybko, szczerze mówiąc. Mam dziwne wrażenie, że coś jeszcze mnie ciekawego nie tutaj czeka. Hop. Schody na dach. Dostań się na dach. Hurra! Jesteśmy na dachu. Huh. Nic ciekawego. Helikopter. Co? To on? Za tym wszystkim stoi.
Scyzor? Ale przecież...
No tak, podejście typowe. Cóż, dokładnie dlatego mogłem.
Kto ma siebie na smyczy?
Cwaniak.
Powiedzmy, że wiem, kto jest grubszą rybą.
Callahan.
Callahan?
Dlaczego my jesteśmy niegroźni?
Na wojnie najpierw należy przełamać linie komunikacyjne, ustrzelić posłańców.
Aha.
Bez Pope'a i bez sprinterów wasi klienci zostaną odcięci od siebie i to miasto wyczyści ostatnich opornych.
Więc to dopiero początek.
Wolę uważać to za koniec. Choć udało ci się wyjaśnić brakujące elementy sprawy upadku Pope'a, dlatego wciąż żyjesz.
Oj.
Nie można przeżyć całego życia na krawędzi! Prędzej czy później trzeba skoczyć!
Aha. No dobra, to zapamiętam. Dlatego też ja teraz sobie skoczę. Skubańco! Bye bye! Oj. Chyba zastrzelił pilota. No i teraz pytanie, czy na dachu? Na dach. Oj, siostra poleciała. A nie, dobra, trzyma się.
No. <laughs> Za kajdanki. Ryzykownie. Ale jednak odzyskała siostrę. Dowiedziała się wszystko o ten, kto jest tym za wszystko, kto pociągał za sznurki. O, i nawet teraz już <laughs> mamy na samym końcu widok, jak wygląda w wersji ten. I co? I teraz tak tą ciszą to już ten? Czy coś jeszcze dla mnie czeka, na mnie czeka? No. No, oddalamy, oddalamy i... No, prawdopodobnie tutaj w tym momencie powinna być długa symfonia muzyczna, nie? Ale no wiadomo, jak to jest. Czasami... O, Mirror's Edge jest napisany tytuł. Czy to już będzie koniec? Chyba tak. Tylko nadal <laughs> przyjemność wam odebrałem z tego, z wyłączeniem muzyki. No ale o, to wychodzi na to, że to już koniec mojej serii z Mirror's Edge. No ogólnie gra była świetna, dużo dawała, dużo ciekawych rzeczy wprowadziła z tym możliwościami wspinaczki i tak dalej. No trochę problemów było, bo mogliście zobaczyć tam parę moich tych, no jeden glitch i potem jeszcze parę innych rzeczy, co niestety mi nie wychodziło tak super genialnie. Ale ogólnie grę oceniam na dobrą, nawet bardzo dobrą. Bo fajnie się w nią grało, ciekawe ten rozwinięcie miasto, bardzo kolorowe, pięknie wyglądające, no, rozwinięcie wszystko, ten opowieść też była bardzo ciekawa, do samego końca nie było wiadomo dokładnie, kto jest dobry, a kto jest zły i tak ten. Ale jeżeli miałbym polecić komukolwiek tą grę, to szczerze mówiąc to na pewno bym ją polecił, bo jest bardzo ciekawa, wciągająca i fajnie się w nią gra. Nawet w napisach końcowych widzę chyba jakieś problemy, ale może mi się tylko wydawać. A więc tak, to był ostatni odcinek z Mirror's Edge. Ja widzę się z wami prawdopodobnie w kolejnych seriach, nie wiem jeszcze dokładnie z czego, na pewno coś się pojawi. Ale do tej pory to mówię do was na razie, do zobaczenia i cześć.